Przed chwilą postawiłem na tory lokomotywę V200 003 035, V200 035. Jest to nowy nabytek, ale stara używana. Będzie do przerobienia. Tylko muszę odkręcić, zobaczyć, jak tam wyczyścić styki, silnik i koła. Trzeba wyczyścić. I zobaczymy, czy uda mi się w 100% wykorzystać ten cały układ jezdny do tej lokomotywy, którą planuję przerobić. No, nie ma czasu na puszczanie makiety, dopiero co na stolicy przyjechałem. Zaraz się biorę za sprzątanie. Także zobaczymy. Trzeba będzie wyczyścić wszystko. Zębatki powyczyszczać, nasmarować.